Zamknąć mu usta. Dokładnie tak, z wrzaskiem i pianą na ustach, zawyły kremlowskie tuby propagandowe, gdy na żywo generał armii USA powiedział to, czego na Kremlu nie wolno nawet pomyśleć. On nie tylko się wypowiedział, on rozdarł ropień, wbił palec w gnijące mięso, które reżim od lat maskuje lakierowaną propagandą. Histeria wybuchła natychmiast, studia się zadymiły, twarze się wykrzywiły, bo Hertling wypowiedział prawdę, od której Putinowi i jego dworowi miękną kolana. Hertling nie wyszedł na CNN, żeby tańczyć dyplomatyczne tańce. Wyszedł postawić diagnozę rosyjskiej armii i samemu Putinowi. Bez ukłonów, bez geopolitycznej mgły, bez zachodniej waty. Prosto, brutalnie, w twarz. Rosyjski system wojskowy, dziurawy, sparaliżowany strachem aparat dowodzenia, ugrzązł w ślepym zaułku. A sam Putin tkwi w strategicznej pułapce, z której nie jest już w stanie się wydostać. Wojna wymknęła mu się spod kontroli. I to nie jest paplanina telegramowego blogera. To słowa człowieka, który przez dekady rozkładał armię sowiecką i rosyjską na śrubki. On wie, jak zapadały decyzje w sztabie generalnym, jak pisano doktryny, jak rozkradano zaopatrzenie i dlaczego dziś Rosja tonie we własnych błędach. Dlatego właśnie jego słowa uderzają w Kreml jak nóż pod żebra. Ale Moskwę najbardziej rozwścieczyło coś innego. Hertling nazwał słabe punkty Putina po imieniu. Nie fantazjami, lecz faktami. Rosja według niego nie jest suwerennym mocarstwem, tylko kartonową dekoracją siły podpartą zewnętrznymi kulami. Gospodarczo, politycznie i technologicznie Kreml siedzi na chińskim haczyku. Pekin dyktuje ceny, warunki i kierunki, a Moskwa potulnie kiwa głową, zamieniając się z partnera w surowcowy dodatek. Wojna? Ona nie trzyma się na wielkości, tylko na irańskich dronach i północno-koreańskich pociskach. Bez nich rosyjska artyleria dawno by stanęła, a front by się rozsypał. Hertling wprost wskazał na rozłam elit, strach generałów i czystki w dowództwie, które zmieniają armię w stado bojące się własnych przełożonych. Powiedział rzecz kluczową. Przywódca otoczony ludźmi, którzy boją się mówić prawdę, przegrywa wojnę. Putin jest żywym dowodem tej zasady. Najbardziej bolesny cios padł jednak na końcu. Hertling dał jasno do zrozumienia, że w USA doskonale wiedzą, gdzie naciskać, gdzie Kreml nie ma zasobów, gdzie pęka logistyka, gdzie gospodarka trzyma się na taśmie klejącej, gdzie armia się wyczerpuje, a reżim stoi na zewnętrznych podporach i wewnętrznym strachu. Dlatego w rosyjskiej przestrzeni medialnej rozpętała się burza. Bo on powiedział na głos to, co Kreml latami próbował zagłuszyć szumem.
Putin nie kontroluje sytuacji. Kontrolują go okoliczności, zależności i własne porażki, dlatego wrzeszczeli: zamknąć go, bo Hertling powiedział wszystko i powiedział to milionom widzów. Gdy Hertling mówi, na Kremlu zaczyna się drżenie, nie dlatego, że jest amerykańskim generałem, lecz dlatego, że opisuje nie telewizyjną dekorację, tylko rzeczywistość. Chłodno, analitycznie, bez prób przykrycia wstydu. Jego słowa są dla Putina niebezpieczne, bo obnażają sedno. Rosja to zależny, podatny na ciosy reżim, który trzyma się tylko dlatego, że Zachód jeszcze nie nacisnął najbardziej bolesnych dźwigni. I właśnie tego Kreml nienawidzi najbardziej. Hertling nie grozi. On konstatuje. Dźwignie są po stronie Zachodu. Putin już ich nie ma. Mówi wprost, część amerykańskich elit wciąż nie chce przecinać więzi z Kremlem. Czasem z powodu biznesu, czasem przez dyplomatyczne iluzje, czasem z powodu osobistej słabości wobec Putina. Ale to nie zmienia faktu. System jest przejrzysty, a czas nie pracuje na rzecz Kremla. To nie jest tajemnica ani objawienie. To banalna prawda amerykańskiej polityki. W USA od lat trwa spór docisnąć Rosję do końca, czy trzymać ją jako niewygodny, ale użyteczny element globalnej gry. Targ, kalkulacja, balans. Hertling podchodzi jednak z innej strony. Zadaje pytanie, od którego na Kremlu robi się zimno. Co będzie, jeśli ten spór się skończy? Jeśli Waszyngton zdecyduje się nie grać, tylko naciskać naprawdę? Odpowiedź w Moskwie znają doskonale. Rosja z kruchą gospodarką, zdegradowanym przemysłem i energetyką na kulach tego nie wytrzyma. Hertling mówi o tym spokojnie, niemal codziennie, bez gróźb i bez histerii. I właśnie dlatego brzmi to na Kremlu straszniej niż jakiekolwiek ultimatum. Bo to nie emocje, to rzeczywistość. A rzeczywistość jest taka. Dla coraz większej liczby amerykańskich polityków Kreml nie jest siłą, lecz toksycznym aktywem. Niebezpiecznie jest go trzymać, ale jeszcze groźniej puścić bez kontroli. Dlatego Hertling tak demonstracyjnie i bez ceremonii obnaża słabość Putina. Mówi na głos to, czego Kreml nienawidzi najbardziej. Putin trzyma się nie dzięki zwycięstwom, lecz dlatego, że silni gracze jeszcze nie chcieli nacisnąć przycisku do końca. Nie ze strachu, nie z szacunku, wyłącznie z politycznej kalkulacji. Ale wystarczy jeden przesuw interesów i z rosyjskich wpływów nie zostanie nawet pył. I właśnie w tym miejscu Kreml słyszy to, co najstraszniejsze.
Hertling publicznie tłumaczy Zachodowi: Rosja nie ma fundamentu, reżim Putina to konstrukcja tymczasowa i rozsypie się w chwili, gdy Waszyngton zdecyduje się działać bez oglądania się na pozory. Gospodarczo, technologicznie, energetycznie, nieodwracalnie. Moskwa nie boi się krytyki, Moskwa boi się prawdy. A tę prawdę Hertling mówi głośno i słyszy ją amerykańska opinia publiczna. Putin nie kontroluje globalnego kontekstu, nie dyktuje reguł. I jeśli USA zechcą, Kreml straci wszystko bez jednego wystrzału. Tak, w jego słowach jest czytelna sugestia. Część amerykańskich polityków wciąż utrzymuje balans dla wygody, interesów, kanałów komunikacji. Ale jeśli ten balans zniknie, jeśli Waszyngton uruchomi wszystkie dźwignie jednocześnie, Rosja nie zderzy się z sankcjami. Zderzy się z systemowym krachem, przed którym nie uratują jej ani Chiny, ani irańskie drony, ani północno-koreańskie pociski. Dlatego w rosyjskich talk show wrzeszczano: zamknąć mu usta. Bo Hertling powiedział to, co Putin ukrywa nawet przed własnym otoczeniem. Uczynił oczywiste publicznym. I teraz widzą to wszyscy. Reżim Putina żyje tylko dlatego, że USA wciąż grają w dyplomację, a nie w demontaż. Gdy Hertling pojawił się na antenie CNN i wypowiedział kilka zdań, które natychmiast obiegły amerykańskie i europejskie media, w Moskwie jakby coś eksplodowało. Nie ozdabiał przekazu, nie uciekał w mgłę, uderzył dokładnie w nerw, w najgłębszą słabość Putina, którą reżim przez lata maskował propagandą, krwią i groźbami. Hertling powiedział wprost: rosyjski system wojskowy i polityczny opiera się na strachu, a strach nie jest narzędziem prowadzenia wojny, jest narzędziem jej przegrania. Dlatego Kreml dziś nie jest zdolny do racjonalnych decyzji. Putin jest otoczony ludźmi, którzy nie przekazują prawdy, lecz mówią to, co on chce usłyszeć. I tu padło zdanie, od którego Moskwę dosłownie wykrzywiło. Wojną nie rządzą strategie, lecz ludzie bojący się stracić dostęp do ciała władcy. To nie jest zarządzanie. To wyrok na całą pionową strukturę władzy. Hertling opisał słabość, którą Kreml latami zalewał propagandą i histerią. Rosyjska armia nie tylko jest wyczerpana, ona jest sterowana ręcznie, chaotycznie, bez logiki. Decyzje zapadają politycznie, z góry, bez związku z realiami pola walki. Efekt: bezsensowne ofensywy, potworne straty, porażki planowania i totalna demoralizacja.
Najważniejsze jednak. Putin jest zakładnikiem własnych iluzji. Nie potrafi uznać porażki, więc codziennie podsuwa mu się raporty nie mające nic wspólnego z rzeczywistością. To już nie analiza. To obnażenie psychologicznego pęknięcia wewnątrz reżimu. Za to właśnie Kreml nienawidzi Hertlinga. On nie atakuje rosyjskiej armii jako siły. On niszczy ją jako system strachu, kłamstwa i niekompetencji. Najbardziej niebezpieczny cios padł jednak na końcu. Hertling powiedział coś, od czego w Moskwie dosłownie zaczęto syczeć. Putin nie rozumie, jak słaby stał się jego reżim. Żyje w iluzji kontroli, której już nie ma. To był cios pod żebra, bo w Rosji wszystko działa dokładnie tak. Elity drżą, armia milczy, generałowie chowają porażki w teczkach z klauzulami, a rzeczywistość dociera do Putina dopiero wtedy, gdy nie da się jej już wcisnąć pod dywan i przygnieść propagandą. Hertling mówi to spokojnie, niemal obojętnie. Stwierdza fakt. Rosja jest całkowicie uzależniona od zewnętrznych źródeł broni i technologii. To nie opinia, to nie ocena, to dane wywiadów USA i Europy. Zimna księgowość degradacji. A potem padło zdanie, które dobiło kremlowskich histeryków ostatecznie. Każdy przywódca zmuszony opierać się na Iranie i Korei Północnej publicznie przyznaje się światu. Jego państwo nie jest siłą, lecz słabością. To nie zabrzmiało w telegramowym kanale ani przy kuchennym stole. To powiedział amerykański generał na antenie największej stacji telewizyjnej świata. I tu Moskwie puściły hamulce. Nie oskarżenie, nie krytyka, nie ideologia. Hertling zrobił coś znacznie gorszego. Odebrał Putinowi najważniejszą broń – mit potęgi. Mit drugiej armii świata. Mit, który Kreml lepił przez 20 lat, zalewając go pieniędzmi, strachem i krwią. Jedno zdanie i maska spadła. Pokazał, że Rosja to nie potwór, lecz gnijący organizm polityczny, zależny od tych, którymi sam gardzi. Kierowany nie strategią, lecz strachem. Nie kompetencją, lecz lojalnością. Nie siłą, lecz inercją. Dlatego w Moskwie wrzeszczano: zamknąć mu usta, bo powiedział na głos to, co najgroźniejsze. Putin nie jest silny. Putin jest zależny i zapędzony wróg. Ale jest jeszcze temat, który wywołuje na Kremlu prawdziwą panikę. Temat, którego Putin nigdy nie wypowiada na głos. Temat brzmiący jak wyrok śmierci dla całej rosyjskiej polityki zagranicznej. Zależność od Chin.
Gdy Hertling wspomniał o niej na antenie, w Moskwie wybuchła nerwowa gorączka. Dał do zrozumienia jasno, Rosja dziś trzyma się nie na własnej sile, lecz na cierpliwości Pekinu. I Pekin doskonale o tym wie. Hertling nie mówił, że Chiny zniszczą Rosję. Powiedział coś znacznie straszniejszego. Chiny mogą osłabić Rosję tak cicho, że Kreml nawet nie od razu zrozumie, gdzie dokładnie pękła konstrukcja. To nie fantazja. To rzeczywistość złożona z faktów, które Moskwa rozpaczliwie próbuje ukryć. Putin uwielbia opowiadać o partnerstwie bez granic. W Waszyngtonie, Berlinie, Brukseli i Tokio słyszą to inaczej. Partnerstwo bez granic to zależność bez ograniczeń. Hertling powiedział wprost to, czego Kreml boi się przyznać. Chiny trzymają Rosję na energetycznym haczyku. Pekin dostaje rosyjską ropę po minimalnych cenach, których Moskwa nie jest w stanie ani negocjować, ani zmienić. To nie są rozmowy, to dyktat. Dlatego Rosja sprzedaje dziś ropę taniej niż kiedykolwiek wcześniej, bo realnych nabywców prawie już nie ma. Chiny są głównym kredytodawcą, głównym partnerem handlowym i głównym źródłem technologii oraz sprzętu, których Rosja nie może już kupować na Zachodzie. Gdy mówi o tym ekspert formatu Hertlinga, Kremlowi robi się naprawdę boleśnie, bo rozsypuje się mit równorzędności. Rzeczywistość jest prosta, Rosja jest dostawcą surowców, Chiny beneficjentem i to jest fundamentalna słabość Putina. Pekin w każdej chwili może zmienić warunki, skorygować ceny, ograniczyć zakupy, przebudować logistykę, spowolnić dostawy komponentów, a rosyjska gospodarka zacznie się dusić. To nie agresja, to zwykły handel międzynarodowy. Chiny działają wyłącznie we własnym interesie. Nigdy w interesie Moskwy i nigdy nie będą. Dlatego Hertling powiedział rzecz kluczową. Putin nie rozumie, jak niebezpieczne jest całkowite uzależnienie od państwa, które myśli nie o jego bezpieczeństwie, lecz o własnych globalnych celach. A cele Chin to nie wzmacnianie Rosji, to wzmacnianie Chin. Jeśli kiedyś interesy Kremla i Pekinu się rozejdą, Rosja znajdzie się w pułapce, z której nie wyjdzie. Nie dlatego, że Chiny uderzą, lecz dlatego, że po prostu przestaną wspierać. W tym układzie Kreml jest petentem, a Chiny kontrolerem. To jeden z największych koszmarów Putina. Hertling wyciągnął to na światło dzienne i wyłożył bezlitośnie jasno. Rosja nie jest zdolna samodzielnie prowadzić nowoczesnej wojny. Amunicja z zewnątrz, drony z zewnątrz, technologie z zewnątrz. Pekin trzyma Kreml w polu kontroli. Hertling nazywa to dźwignią pełnej presji, sytuacją, w której los jednej gospodarki jest całkowicie determinowany przez drugą. W USA mówiono o tym od dawna, ale po raz pierwszy zabrzmiało to na takim poziomie. Z ust generała wojskowego, który rozumie strategiczną zależność nie z raportów, lecz z logiki wojny. Dlatego Kreml eksplodował.
Bo Hertling nie tylko wskazał słabość. On pokazał główne zagrożenie dla przyszłości reżimu Putina. Jeśli Chiny zechcą zmienić balans, Rosja nie będzie w stanie zrobić nic. I to jest najstraszniejsze, co można powiedzieć rosyjskiej elicie, bo to prawda. Gdy amerykańscy analitycy, w tym Hertling, mówią o słabościach rosyjskiego reżimu, zawsze podkreślają jedną rzecz, od której kremlowskie elity dostają nerwowego tiku. USA mają narzędzia, które pozwalają szybko i po cichu odciąć możliwości Kremla. To właśnie przeraża najbardziej, bo rosyjska gospodarka, finanse, przemysł, a nawet wojskowa logistyka są wplecione w globalne łańcuchy, których centrum nie znajduje się w Moskwie. Ono znajduje się w Waszyngtonie. Można bez końca opowiadać w telewizji o suwerenności, substytucji importu i alternatywnych sojuszach. Na ekranie wygląda to przekonująco. W rzeczywistości groteskowo. Bo jeśli USA zechcą utrudnić życie Kremlowi, nie muszą uderzać w Rosję bezpośrednio. Wystarczy nacisnąć tych, przez których ona jeszcze oddycha. To jest kluczowy punkt, który amerykańscy analitycy powtarzają raz za razem. Ameryka nie musi bić Rosji w czoło. Wystarczy stworzyć dla niej toksyczne środowisko. Waszyngton doskonale to rozumie. W przeciwieństwie do Europy USA nie są uzależnione od rosyjskich surowców energetycznych, nie są związane z rosyjskim rynkiem i nie boją się wahań rynkowych wywołanych działaniami Kremla. Dlatego amerykańska presja jest najbardziej bolesna. Hertling wielokrotnie podkreślał, Stany Zjednoczone są w stanie odciąć Rosję od technologii znacznie ostrzej, niż robią to dziś i nie chodzi wyłącznie o sektor wojskowy. Nowoczesne obrabiarki, elektronika, materiały CNC, specjalistyczne wyposażenie – wszystko to trafia dziś do Rosji przez kraje trzecie i szare schematy. Jeśli Waszyngton zechce, może zamknąć ten strumień w ciągu kilku miesięcy, wprowadzając wtórne sankcje wobec banków i firm obsługujących obejścia. Wtedy Rosja zderzy się nie z trudnościami, lecz z technologicznym zatrzymaniem. A zatrzymanie technologii to cios w całą gospodarkę, także wojskową. Finanse to osobna słabość. USA kontrolują globalny obrót dolarowy, a większość dużych transakcji przechodzi przez amerykańskie banki lub konta korespondencyjne. Jeśli Waszyngton zdecyduje się działać, zamknie wszystkie trasy omijania sankcji. To nie presja, to paraliż handlu zagranicznego. Kreml doskonale to rozumie, dlatego tak nerwowo reaguje, gdy Hertling mówi nie hasłami, lecz konkretnymi mechanizmami. Najboleśniejszy element to jednak wpływ USA na tak zwane asekuracyjnych partnerów.
Moskwy. Chiny, Indie, Turcję, kraje Azji Południowo-Wschodniej. Wszystkie one są wielokrotnie silniej powiązane z rynkiem amerykańskim niż z rosyjskim. Jeśli USA dadzą jasny sygnał, że współpraca z Kremlem stanie się zbyt kosztowna, większość wybierze nie Rosję. To nie teoria. To już się działo. Indie ograniczały zakupy ropy po sygnałach z Waszyngtonu, Turcja wstrzymywała eksport towarów podwójnego zastosowania, a duże chińskie banki odmawiały obsługi rosyjskich firm ze strachu przed sankcjami USA. Dlatego słowa Hertlinga tak bolą Kreml. On nie fantazjuje. Opisuje system, który już działa. I co najgorsze dla Moskwy, działa bez jednego wystrzału. USA mogą osłabić pozycję Putina szybciej niż jakakolwiek kampania wojskowa, nie dlatego, że mają więcej czołgów, lecz dlatego, że kontrolują reguły globalnej gry. Rosja jest tu bezsilna. Kluczowy wniosek Hertlinga brzmi brutalnie. Kreml trzyma się nie na sile, lecz na tym, że USA nie uruchomiły jeszcze maksymalnego trybu nacisku. Jeśli Waszyngton uzna, że czas nadszedł, Rosja znajdzie się w sytuacji bez wyjścia, nie do uratowania dyplomacją ani propagandą. Granice dopuszczalnego wyznacza nie Moskwa, lecz Waszyngton. Hertling powtarza też myśl, od której Kreml wpada w histerię. Obecny balans sił to nie maksimum możliwości Zachodu, lecz jego polityczny wybór. Zachód mógł pomóc Ukrainie znacznie mocniej, tak by Rosja nie wytrzymała ani wojskowo, ani gospodarczo. Wybrał jednak pomoc ograniczoną, rozciągniętą w czasie, nastawioną na długie wyniszczanie, a nie szybki upadek systemu. I to właśnie świadomość, że wszystko mogłoby wyglądać inaczej, doprowadza Kreml do szału. Ukraina przez 2 lata udowodniła jedno, nawet z zawiązanymi rękami, przy brakach uzbrojenia i opóźnieniach dostaw potrafi zadawać Rosji realne straty. Za każdym razem, gdy dostaje choć część potrzeb, HIMARSy, obronę powietrzną, artylerię, amunicję, efekt widać natychmiast. To nie propaganda, to stanowisko zachodnich generałów. Zarówno Mark Hertling, Ben Hodges, jak i David Petraeus mówią jedno. Ograniczenia pomocy to decyzja polityczna, nie techniczna. USA i Europa mają przemysł, finanse i technologie wielokrotnie przewyższające rosyjskie. Gdyby zdecydowano się uruchomić ten potencjał w pełni, zdolność Rosji do prowadzenia wojny skurczyłaby się szybko, boleśnie i nieodwracalnie. Zachód wybrał jednak strategię powstrzymywania, nie dobijania. Właśnie dlatego Rosja wciąż się trzyma.
I właśnie dlatego słowa Hertlinga wywołują w Moskwie panikę. On mówi głośno to, co jest oczywiste. Los wojny nie leży w rękach Putina, lecz zależy od tego, kiedy i jak mocno USA oraz Europa zdecydują się zwiększyć wsparcie dla Ukrainy. On nie mówi o fantazjach, tylko o dysbalansie potencjałów, który widać gołym okiem. Ukraina walczy na granicy możliwości. Rosja walczy na wyniszczenie. A USA i UE nawet nie zaczęły używać maksimum swoich narzędzi. I to jest dla Putina najbardziej nieprzyjemna prawda. Jego los nie zależy od jego decyzji, lecz od momentu, w którym Zachód uzna, że wystarczy zwlekać. Tego Kreml boi się najbardziej. Gdy Hertling mówi, że Zachód może gwałtownie ograniczyć rosyjski potencjał, nie spekuluje. Opiera się na konkretnych faktach z ostatnich 2 lat, które już się wydarzyły. Fakt pierwszy. Rosja traci ogromną część dochodów z ropy przy zaostrzeniu limitu cen. UE wprowadziła pułap 60 dolarów. Moskwa została zmuszona sprzedawać ropę Indiom i Chinom z rabatem 30 do 35 dolarów względem rynku. Obniżenie limitu o kolejne 10 do 15 dolarów oznaczałoby dziurę budżetową, której nie da się zasypać żadnymi szarymi schematami. To potwierdzały Bloomberg i Reuters. Dlatego Kreml wpada w panikę przy każdej dyskusji o nowych sankcjach, bo wie, że to wciąż nie jest maksimum presji. Fakt drugi. Brytyjskie Storm Shadow i francuskie Scalp zniszczyły dziesiątki rosyjskich składów, sztabów i węzłów dowodzenia. To nie narracja Kijowa, lecz oceny brytyjskiego Ministerstwa Obrony. Za każdym razem, gdy Ukraina dostaje broń dalekiego zasięgu, rosyjska logistyka się sypie. Hertling mówi wprost. Gdyby ograniczenia polityczne na użycie ATACMS zostały zniesione, skala strat Rosji byłaby wielokrotnie większa. To fakt, nie teoria. Fakt trzeci. HIMARSy w pierwszych tygodniach zmieniły sytuację na froncie bardziej niż jakakolwiek rosyjska ofensywa. Zniszczenie dziesiątek składów amunicji natychmiast obniżyło intensywność ostrzałów. Pentagon przyznawał, gdyby Ukraina miała nie kilkanaście, a kilkadziesiąt wyrzutni, obraz wojny byłby zupełnie inny. Fakt czwarty. Rosja jest krytycznie uzależniona od importu elektroniki. Dane celne z Kazachstanu pokazały, że przez kraj przechodziło wielokrotnie więcej mikrochipów, niż potrzebuje jego gospodarka. Niemal wszystko trafiało do Rosji. Bez szarego importu produkcja rakiet staje. Potwierdziły to śledztwa Financial Times i Wall Street Journal.
Fakt piąty. UE już raz odcięła tlen rosyjskiej gospodarce. Po sankcjach na transport morski ropy w grudniu 2022 roku dochody Kremla spadły o 47% w jeden miesiąc, według danych rosyjskiego Ministerstwa Finansów. Zachód zobaczył, jak szybko działa presja i zwolnił nie dlatego, że nie mógł naciskać dalej, lecz dlatego, że nie chciał destabilizować rynków. Hertling pokazuje to jasno. Obecny poziom nacisku to świadomy wybór polityczny, a nie granica możliwości. Zachód mógł pomóc Ukrainie tak, że rosyjski system nie wytrzymałby ani militarnie, ani gospodarczo. Wybrał jednak strategię długiego wyniszczania. I to właśnie doprowadza Kreml do szału. Ukraina wielokrotnie udowodniła, że nawet przy ograniczonych zasobach potrafi łamać rosyjskie pozycje. Każda nowa dostawa, HIMARS, obrona powietrzna, artyleria, daje natychmiastowy efekt. Sedno jest jedno i dla Moskwy nie do zniesienia. Rosja trzyma się nie dlatego, że jest silna, lecz dlatego, że Zachód wciąż gra ostrożnie. Hertling mówi to bez emocji. Los wojny nie leży w rękach Putina. Zależy od tego, kiedy i jak mocno USA i Europa użyją dźwigni, które dziś trzymają tylko do połowy. Rosyjska gospodarka, logistyka i zdolność prowadzenia wojny są zależne od decyzji podejmowanych w Waszyngtonie, Brukseli i europejskich stolicach. I Kreml to doskonale rozumie. Dlatego reaguje histerycznie. Nie dlatego, że ktoś krytykuje Rosję, lecz dlatego, że ktoś chłodno pokazuje realny układ sił. Bez propagandy, bez patosu, bez iluzji kontroli. A prawda jest dla Putina najbardziej niebezpieczna, bo odbiera mu to, na czym trzyma się cały system. Przekonanie, że on jeszcze czymkolwiek steruje.